Zupa z gwoździa. Za górami, za lasami znajdowała się niewielka wieś. Jej mieszkańcy nie byli zbyt hojni i niechętnie dzielili się z innymi. Dlatego w okolicy tę wieś nazywano wioską skąpców. Pewnego dnia we wsi pojawił się tajemniczy cygan. Jego imię pozostawało zagadką, dlatego nazywano go po prostu Cyganem. Cygan postanowił odwiedzić chatkę jednej z mieszkanek wsi, starej i samotnej babci. Kiedy zapukał do drzwi, babcia otworzyła je niechętnie, spoglądając na nieznajomego podejrzliwie. Cygan uśmiechnął się do niej i skłonił się, mówiąc: Dzień dobry, szanowna babciu. Słyszałem o twoich niezwykłych umiejętnościach kulinarnych i przybyłem z pewnym pomysłem. Chciałbym zaprosić cię do wspólnego gotowania zupy z gwoździa. Czy mogłabyś pożyczyć mi swój garnek? Kobieta była zdumiona. Zupa z gwoździa? Nigdy o takiej nie słyszałam. Jej ciekawość zwyciężyła z nieufnością. Dlatego babcia odpowiedziała: Oczywiście, mój drogi cyganie, możesz pożyczyć mój garnek, ale proszę, obchodź się z nim ostrożnie. Cygan podziękował i przyjął garnek od babci. Razem udali się na plac, gdzie cygan napełnił garnek wodą ze studni. Następnie uroczyście włożył do garnka gwóźdź, który wcześniej trzymał w kieszeni. Postawił garnek na rozpalonym ogniu i znowu zwrócił się do babci. Zupa byłaby lepsza, gdyby dodać do niej nieco warzyw. Babciu, czy mogłabyś przynieść marchewkę? Babcia pobiegła do swojego ogródka pełnego soczystych marchewek. Wróciła z kilkoma, trzymając je w dłoniach. Oto marchewki, szanowny cyganie. Mam nadzieję, że będą odpowiednie. Cygan przyjął marchewki z wdzięcznością. Dziękuję, babciu. A czy masz może cebulę? Doda wyrazistego smaku naszej zupie. Babcia pobiegła do spiżarni. Nie mogła doczekać się efektu gotowania. Dlatego z uśmiechem na twarzy podała cyganowi kilka dorodnych cebul.
Cygan serdecznie podziękował i dodał cebulę do garnka. Powiedział, gwóźdź już długo się gotuje. Zupa jest prawie gotowa. Zanim zjemy, babciu, czy mogłabyś przynieść jeszcze odrobinę masła? Jego kremowa konsystencja nada zupie wyjątkowy smak. Babcia, mimo swojego skąpstwa, postanowiła pomóc, bo była bardzo ciekawa smaku zupy z gwoździa. Pobiegła żwawo po masło i z uśmiechem przekazała je cyganowi. Proszę, drogi cyganie, mam nadzieję, że to wystarczy do naszej wspaniałej zupy. Cygan serdecznie podziękował babci i dodał masło do garnka. Następnie zamieszał zupę wielką chochlą i skosztował nieco. Niam, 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 jaka pyszna! Ale czegoś brakuje. Och, przydałaby się garść kaszy. Kasza uczyni naszą zupę bardziej sycącą. Babcia nie mogła doczekać się spróbowania zupy z gwoździa. Prędko przyniosła całą miskę z kaszą i przekazała ją cyganowi. Cygan uśmiechnął się z wdzięcznością i dodał kaszę do garnka. Ból, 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 ból. Zupa gotowała się i gotowała. Wspaniały aromat gotującej się zupy zaczął roznosić się po całej wsi. Smakowity zapach dotarł do wszystkich domów. To sprawiło, że wokół chatki babci zaczęli gromadzić się sąsiedzi, zaciekawieni tym, co się dzieje. Cygan spojrzał na zebranych z szacunkiem i powiedział z pewnością siebie. Szanowni sąsiedzi, wasza obecność dodaje blasku naszemu wspólnemu przedsięwzięciu. Czy macie ochotę spróbować zupy z gwoździa? Zupa z gwoździa? Zdziwili się sąsiedzi. Nigdy o takiej nie słyszeliśmy. Oczywiście, chcemy spróbować. Dobrze, dobrze. A czy ktoś mógłby przynieść trochę soli i pieprzu? To ostatnie składniki, które nadadzą naszej zupie wyjątkowy smak. Sąsiedzi byli dosyć skąpi, więc patrzyli na siebie, ale w końcu jedna z sąsiadek, pani Maria, podniosła rękę i rzekła: Oczywiście, drogi cyganie, mam trochę soli i pieprzu w mojej kuchni. Chętnie się z wami podzielę.
Cygan serdecznie podziękował, a potem dodał szczyptę soli oraz szczyptę pieprzu do gotującej się zupy. Potem wyjął z garnka gwóźdź i schował go w małej sakiewce. Kiedy zupa była już gotowa, wszyscy z niecierpliwością czekali, żeby spróbować tak niezwykłej potrawy. Babcia i cygan ostrożnie napełniali miseczki gorącą zupą, którą ugotowali, i częstowali nią sąsiadów. Siedząc wokół dużego stołu przy wspólnym posiłku, mieszkańcy wsi cieszyli się chwilą jedności i radości. Od tego dnia wieś skąpców przekształciła się w miejsce pełne życzliwości i hojności. Sąsiedzi stopniowo zaczęli dzielić się ze sobą swoimi skarbami oraz umiejętnościami, oferując pomoc i wsparcie tym, którzy tego potrzebowali. Zostało to wpisane w ich codzienne życie i przekazywane z pokolenia na pokolenie. A słynny gwóźdź zostawił im cygan we wsi na pamiątkę. Gwóźdź umieszczono na honorowym miejscu na placu, żeby zawsze przypominał mieszkańcom o tym, jak ważna jest współpraca dla wspólnego dobra. Dzięki cyganowi i wspólnej zupie z gwoździa ta mała wieś stała się symbolem jedności i solidarności. I tak kończy się nasza bajka, która przypomina nam, że prawdziwe szczęście kryje się w hojności, we współpracy i w przyjemności dzielenia się z innymi.